Siemaneczko, z tej strony Bloxiu, witam was bardzo serdecznie i dziś pokażę wam, jak zrobić plac zabaw w Minecraft jeden dziewięć, a więc widzimy się już za chwilę. Okej, a więc jesteśmy już tu właśnie po intrze, a więc pierwsze co wpisujemy to give małpa p com and block. I dostajemy takiego oto bloka i stawiamy go, wklejamy komendę, w op-, która jest w opisie, klikamy tutaj wyma-, wymaga zawsze aktywny, gotowe, tworzy nam się właśnie komenda. O. I teraz możemy tu kliknąć deactivate i activate, a my akurat będziemy mieli activate. Więc tak, y, tam są je, y, y, tu są jeszcze item recipes, ale ja już to mam tam w skrzyneczce. Więc pierwsze co zrobimy, to będzie huśtawka. Tak, potrzebujemy na to, y, dwanaście płotków i dwa je smycze. A więc rzucamy je. O, i mamy swing. I stawiamy ją. O, i mamy bujawkę. Y, tylko nie ma tu tych smyczy, więc musimy zapisz i wyjść do menu. Tryb jednoosobowy i zno-, wejść znowu na świat. Wtedy dopiero będzie, bo to się tak troszkę baguje. O, i mamy naszą tą. I możemy się bujać. Tak, możemy się bujać. Fajnie się bujamy. Super się, możemy się bujać. Tak, mamy plac zabaw, fajny. Możemy iść na bujawkę. <clears throat> A więc teraz to niech się nam tu pobuja. Ym, więc stworzymy sobie zjeżdżalnię, tak, zjeżdżalnię. Teraz stworzymy zjeżdżalnię. Y, czternaście krat i d-, cztery drabinki potrzebujemy, żeby ją stworzyć. I wyrzucamy przed siebie to. I mamy slide, czyli zjeżdżalnia. Teraz trzeba ją dobrze postawić. O, i patrzcie, taka fajna zjeżdżalnia z tych, tych, jak to się nazywa, banerów. I po prostu, żeby na niej, no, świnia mnie pcha. Po prostu, żeby na niej zjechać, musimy na nią wejść, kliknąć prawym przyciskiem, no i zjechaliśmy. Ojć, tutaj trzeba, y, będzie poprawić, ale tam. I jeszcze raz możemy zobaczyć i teraz pokażę wam to na F pięć. Tak. O, nie. Sorry.
Czekajcie, tu trzeba kliknąć. No wszedłem tu i co? No i coś chyba popsułem. Albo mam pomysł, zniszczmy i postawmy jeszcze raz. <clears throat> Oj, wchodzimy. No i możemy zjechać. Tak, tak. Możemy. Jeszcze raz wam to pokażę. Teraz na F pięć. Coś chyba jest, się zbagowało, że jeden raz tylko można. Nie wiem dlaczego. Ale będziemy mieli już ten jeden raz. <clears throat> Coś tam się chyba zbugowało. Zobaczmy jeszcze raz. O, i zjechaliśmy sobie przepięknie. I chyba już drugi raz nie możemy. Ale nie wiem dlaczego. Chyba czegoś coś źle wskopiowałem. Yy, a więc teraz przejdziemy do trampoliny. Tak, trampoliny ostatniej rzeczy, ale jest bardzo fajna. Yy, a więc ją sobie tu postawimy. Wyrzucamy te rzeczy potrzebne na nią i mamy trampoline. I klikamy i mamy taką właśnie oto trampolinę. Tu nie skaczemy, ale jak wejdziemy na to, to samo nas odbija i możemy sobie już tu grać. I jeszcze jedno z tą trampoliną. Wpiszemy sobie game mode zero. Jak wejdziemy na tą trampolinę, to nic tam to nie zadaje. I jak skoczymy obok, to też. Ale jak już skoczymy y, trochę dalej, to już tam zadaje H P. Tak. A więc to będzie taka fajna seria, że będę wam pokazywał. Jeszcze raz tu wszystko wam pokażę. Tutaj mamy naszą zjeżdżalnię, która się zbugowała. To źle chyba wkleiłem komendę, ale wy możecie ją wkleić dobrze. Jeszcze chodźmy na huśtawkę i możemy już zakończyć odcinek na huśtawce, a więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach i trzymajcie się. Do zobaczenia i cześć!
I can't stop.